Teraz się szykuję, ponieważ jutro z rana wstaję o czwartej i jadę do Warszawy na event Rainbow High, ponieważ udało mi się dostać i spotkam Miss Agę i kilku innych youtuberów oraz instagramerów, znaczy wszystkich w sumie. Niesamowicie się cieszę, ale co mnie cieszy jeszcze bardziej, że udało mi się załatwić mój pierwszy barter! Po wielu nocach trudów, po wielu e-mailach wysłanych do firm, które mi nie odpowiadały, udało się. Ja! Slay! Nie, ale totalnie jestem wdzięczna hurtowni Krasnal, e, ponieważ Gosia razem z Izą z kanału Lady Krasnal wysłała mi tą lalkę jako barter, taką pierwszy raz na próbę, <laughs> więc please dostawcie dobry odzew tam na dole, <laughs> ponieważ chciałam zobaczy, zobaczyć, jak zrobię tą recenzję, więc dziękujemy dzisiaj sponsorowi naszego odcinka, hurtowni Krasnal. Zapraszam Was serdecznie, linki są w opisie. Jednocześnie muszę Wam powiedzieć, że czekałam jak głupia na tą serię. Jak tylko zauważyłam tą lalkę, to miałam jak aaa, totalnie. Tak samo mam takie aaa, jak widzę te lalki z balu kostiumowego, co teraz wyszły. No są tak piękne, szczególnie te lalki Shadow High. Takie. Więc miejmy nadzieję, że hurtownia Krasnal je załatwi. W ogóle, tak jak możecie sobie tutaj zobaczyć, są trzy. Jest Mara, Harley, w ogóle kocham to imię. Nie dlatego, że Harley Quinn, ale i mamy Umę. Ojeju, te imiona są takie śliczne! Niunie kochane. Ale tu ktoś mi popsuł zabawę, bo powiedział, że wyglądają mi jak gacie na twarzy. Ale tak czy tak ją kocham. Pup. Dobra, już chcę na niej położyć łapy. Hmm. Poza tym uznałam, że dzisiaj ją jeszcze nagram ten film i ją odpakuję, ponieważ chcę ją zabrać do zdjęć na ten event Rainbow High. Robimy to. Dobra, muszę zdjąć tą jaszczurkę, bo mi świszczy chyba do mikrofonu. E, dobra, więc tak prezentuje się lalka, opakowanie z przodu, tak prezentuje się z tyłu. Mamy piękny art, po prostu te arty są takie urocze. Akurat pomysł na Neon Shadow wydaje mi się niesamowicie świetny i ja jak tylko ją zobaczyłam, no powtarzam się, wiadomo, to pierwsze, co mi przychodzi do głowy, jak ją widzę, to jest toxic. sto procent. Po prostu taki toksyczny vibe. Kocham te kolory. Ja jestem ciekawa, jak, w jakim to, w jakim, jakie w dotyku będą włosy, bo są takie trochę szorstkie z tego, co widać. Okej, teraz jak zauważyłam, to się niunia świeci. Znaczy ma brokatową mordkę. Świetne. Dobra, w sumie Klaudia, nie przedłużaj, <laughs> tylko ją otwórz. Właśnie, dobra. Gdzie Mateusz posiał? A tutaj są nożyczki, dobra. Bo Mateusz był u mnie w poniedziałek, a jest środa. Więc ja jeszcze nadal po nich sprzątam. Oczywiście dwadzieścia minut otwierania pancernego opakowania od M G A. Ale damy sobie radę i w ogóle pierwszy raz odpakowywuję lalkę z serii muzycznej, bo jeszcze, bo jeszcze nie miałam w rękach w ogóle nawet tej pierwszej serii muzycznej. A ja ją też w sumie chcę mieć, <laughs> ale mój portfel płacze. W ogóle do ludzi, którzy zaraz napiszą w komentarzach:
O, sprzedała się!
ja by... Gdybyście wy mieli dostawać lalki za darmo, też byście się sprzedali. <laughs> Nie, ale serio, jakby nie macie się co bać, ja nadal zostaję e, konstruktywna, obiektywna i mówię wam wszystko, jak jest po kolei, ponieważ po pierwsze, ja nie oszukuję, po drugie, może być to mój pierwszy i ostatni kolab, ale... Ale no nie ma co oszukiwać, tak jakby nie będę promowała złych produktów, a tak jakby odpakowywujemy teraz lalkę M G A. Tak jakby wstrzymajcie porty, wstrzymajcie porty, nie ma co panikować.
Okej, czyli perkusja jest już przytwierdzona do środka. A, perkusja. Yy, no jakby głośnik, głośnik. O Jezu, jaki ma fajny stojak! Yes! Dobra, wąchamy. To nie jest typowy M G A-owski zapach. Jest trochę inny, ale nie jest aż taki zły. Ale któraś z lalek, którą ostatnio odpakowywałam, była bezzapachowa. Nie wiem, która. Ale ta, ta trochę ją czuć, trochę ją czuć. Dobra, super, ten brudek zszedł, to są jakieś paproszki z bluzy. Gitara. E, czyli tak, zrobimy sobie tykańsko włosów i przechodzimy do akcesorii, tradycyjnie. Rzekę? Okej, ja rozumiem, że rockmeni, metalowcy mają być takie trochę brudasy. <laughs> O, ale tak posklejanych włosów dawno nie widziałam. Znaczy nie, wiecie, to jest tak specjalnie sklejone, żeby ona miała takie natapirowane, właśnie rockowe włosy i tak dalej, była taka chiquita, <laughs> ale totalnie ją umyję. sto procent. Ale nie, z tyłu, z tyłu, gdzie one nie są jeszcze aż tak nażelowane, czuć, że to są dobrej jakości włosy, takie jak M G A zawsze nam serwuje. Więc tutaj nie ma się co, nie, nie ma się co bać. To może zróbmy tak, mikrofon, lalka, ciuchy. Bo w sumie to bym ją przebrała, bo bardzo mi się podoba to futro. O, wypadło samo. Dobra, stojak, jak możecie zobaczyć, jest w takim pięknym, toksycznym kolorze. Jest półprzeźroczysty, więc bardzo fajnie będzie się komponował. Czemu oni robią takie płytkie wejścia na stojaki? Przecież ona się przewróci. Bam! Nie wiem, ja chyba to po prostu na superglue przykleję, bo mnie coś strzeli. No ja niektórym monsterkom też musiałam przyklejać stojaki. O, no to jest luźne. <laughs> Więc ja wam polecam po prostu to przykleić. Jeszcze mamy wieszaki, też w takim pięknym, zielonkawym kolorze. Mamy takie na spodnie i na futro. Idź sobie na bok. Ciuszki niech tu zostaną i otwieramy. Jezu, siostra mi zrobiła dzisiaj fryzurę, tak mi wkurza, jak mam coś na głowie. Znaczy na włosach, na twarzy! Nie pachnie. Ja już się nie mogę doczekać, aż będę miała gablotę i będę mogła te lalki wszystkie powystawiać. Będą miały całą osobną półkę. Dobra, mamy to, mamy to, nice. Dobra, pokażę Wam to z bliżka. Bliżka. Mamy głośnik, wzmacniacz do mikrofonu. Te przekrętełka nie, nie są przekręcane, ale pewnie to jest wyjmowane. Wow! I zobaczcie, to jest nawet wejście mini jack, mini, mini jack. Mega cute. Tutaj nawet mamy na rączce sygnowanie Shadow, tak jakby dbałość o detale level max. Tak się prezentuje nasza skrzynka, ona nie jest otwierana, nic szczególnego nie robi. Yy, mikrofon możemy wyjąć, żeby wsadzić do łapki lalki. Długi jest ten sznurek, więc fajnie, będzie można ją układać w różnych yy, pozach. I tutaj sam stojak na mikrofon prezentuje się w ten sposób i sama pod-, podstawka ma kolczatkę. A tutaj w sumie jest zawiązany jakiś coś a la szalik. W sumie nie wiem, po co to jest, ale pięknie się błyszczy. O, dobra, ale można to odpiąć, bo to jest na rzep. Jakby, czy ktoś może mi w komentarzach wytłumaczyć, po co coś takiego dają ludzie na mikrofony? Bo widzę, że to nie jest pierwszy przypadek, kiedy w ogóle są takie fifroczki przy stojakach przy, na mikrofon. Okej, czyli jak zwykle moje szczęście tutaj uderza i jest niedomalowany mikrofon. Nie wiem, czy to tak ma być, czy to jest po prostu kwestia niedomalowania. <laughs> Cóż, Musimy przeżyć. Jakby darowanej lalce nie zagląda się w zęby. <laughs> Okej, podłączamy. Okej, ale wiecie, że ja uwielbiam takie pierdółki, tak samo jak w tych toaletkach były podpinane kontakty. Cudo. Lalunia moja chiquita. Ale widzę, że ma y, takie spodenki, kolarki i takie same miała Nicole z Shadow High z tej pierwszej serii. Tylko są zmienione kolory. Okej, ale włosy to ma bardzo specyficzne w teksturze. Ja się nie mogę doczekać tych kocich uszów. Dlatego sama sobie dzisiaj tak... Tu sama sobie takie założyłam, żeby było besties! Mi się też bardzo podoba, że Shadow High ma bardzo długie paznokcie. Tak samo jak zobaczycie paznokcie tych y, bliźniaczek Storm z Shadow High. Te pazury są takie! Giga są! Dobra, czyli daję myślałam, bo już tu możemy dotknąć te włosy z tyłu i są naprawdę mięciutkie, tylko tutaj jest wszystko natapiżone, więc po prostu ją sobie umyjecie i będzie gitara. Jej włosy linieje, moje włosy, liniejemy obydwie. Ale tym się nie przejmujcie, e, wydaje mi się, że jest dość dobrze nabita, więc nie będzie żadnych problemów, jeżeli wypadną jej dwa, trzy włosy. To jest typowe przy otwieraniu. Dobra, mamy najnormalniejszy w świecie podkolor grzebień. A coś jej tak oko ucieka? Czy to moja kwestia? Ale trochę płaknę. Okej, kocie uszy są e, plastikowe, a już miałam taki cień szansy, że będą metalowe. Dobra, zniżam kamerę, robimy przybliżenia, tradycyjnie. Okej, lalka w całości prezentuje się w ten sposób. No nie wmówicie mi, że te ciuchy nie są kozackie, bo są kozackie. Taką bluzę nosiłabym normalnie na zajęcia, kiedy chciałabym mieć spokój od wszystkich, od wszystkiego. Dobra, zaczynając od góry, włosy są w sumie w różnych odcieniach zieleni, są takie bardziej ciemne, bardziej jasne włoski. Jednocześnie mamy tutaj kilka warkoczyków, które mają wplecione taki rzemyk, o. <laughs> Tutaj się przykleił do włosów jakiś luźny kawałek tego rzemyka. <laughs> Nieważne. I tu mamy dwa. I tu mamy dwa warkoczyki. Później trzeba to sobie wyplątać w trakcie mycia, żeby było można, wiecie, zachować ich kształt. Na główce lalki za tymi warkoczykami mamy takie piękne uszka zrobione z drutu kolczastego i normalnie siedzą nam pięknie na lalce, więc luzik, nigdzie się nie wybierają. Sam makijaż, no jest przepiękny. W ogóle odcień skóry lalki, tak jak możemy zobaczyć ją sobie w rzeczywistości, jest o wiele bardziej szarawy niż zielony na zdjęciach promocyjnych, ale jest naprawdę śliczny. Tak nie wiem, no ocencie sobie. W ogóle, jeżeli możecie dostrzec, zobaczcie, jak buzia lalki pięknie odbija światło. Cudo. Tak bardzo mi się podoba, bo ma dwukolorowe oczy, jedno jest fioletowe, jedno jest niebieskie. No śliczna niunia. Sam makijaż ust, w ogóle zastanawiam się, czy jutro nie wykorzystam na spotkanie Shadow High. Trzeba się pokazać. W uszach bardzo fajnie, że ma takie wielkie, giga długie, agrafkowe kolczyki. Tutaj to samo. W ogóle ja nie wiem, kojarzę skądś to logo. Zaraz powiem Wam skąd. Przechodząc do ubrań, w ogóle zastanawiał mnie sam kaptur. Kaptur jest podzielony na dwie części, czyli możemy chyba spróbować założyć... Nie, w sumie nie wiem. A! Czekajcie, bo ją rozwaliłam.
Dobra, z tyłu mamy normalnie kaptur. Dalej jedziemy z bluzą. W ogóle sam materiał jest bardzo przyjemny, jest taki bawełniany, nie poliestrowy, więc też mega giga plus. Mamy mini sznureczki do bluzi, do bluzi, takie ćwiekowe dżety. Tutaj mamy paski w ogóle, które są fabrycznie przyczepione do kiecy, a myślałam, że można je zdejmować. Same nadruki na ich kieckach w całej serii są takie inspirowane, kurde, taki stary serial był. On też mi się strasznie podoba i dlatego mega kocham te ciuszki. Czekajcie, myślałam, że to jest użytkowe. <gasps> To jest użytkowe, ta kieszeń jest użytkowa, słuchajcie tego. Szok! Chociaż M G A nie zaskakuje nas tym, ponieważ no dobra, dajemy, to jest ich, ich thing, więc tu możemy być za to wdzięczni. Z tyłu tak jakby nic się nie dzieje, mamy po prostu rzep. Podwijając to wszystko, o, zabezpieczenie. Podwijając to wszystko mamy zwykłe kolarki. Jak widzicie, bluza się paproszkuje, więc będzie trzeba od czasu do czasu zdjąć to yy, na przykład taśmą klejącą. Daj wiecie, tak plum, plum, plum. To powinno zadziałać jak to takie do ubrań. Mega fajne kolory, uroczo. Podkolanówki oraz buciki. To są konwersy na platformie. Fashion icon, naprawdę. W ogóle nawet wiązanie tych butów jest takie totalnie dwa tysiące dwunasty. sto procent. Jas, niunia. Ja w ogóle tak jak bardzo ją chciałam, tak nadal mi się podoba i zobaczcie w ogóle na jej rączki. Rączki też są takie długie, drapieżne. O Jezu, kocham to w tych Shadow High. E, dobra, odpakujmy sobie drugi set ubrań i może ją tutaj poprzebieramy. To będzie pierwszym przebraniem na kanale. <laughs> Futro pachnie futrem. Tu mnie zaskoczyli. Okej, więc tak na pierwszy moment prezentują się ciuszki. Tutaj mamy buty. To futerko jest mega miękkie. E, tu w ogóle mamy top. On na początku jest niewidoczny przez to, że futro jest aż tak duże. Bardzo fajnie, że tu jest w ogóle taki body manekin i on to wszystko ładnie trzyma i eksponuje. <gasps> Czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? Omega, zobaczcie, jak wygląda wnętrze tego futra. E, dobra, tak jakby tutaj są żółte ślady, ponieważ to jest pewnie kwestia użytego kleju, tak samo jest u Nataszy w butach. Ale sam pomysł na to, żeby w ogóle tutaj zrobić metkę i całą wytłocz-, wytłoczkę, to jest trzysta I Q, trzysta I Q. Kto to wymyślił, powinien dostać podwyżkę. Dobra, jak już katujemy to futro, to zobaczcie sobie z bliska jak fajnie wyglądają nadruki. To jest totalnie badass. Jeżeli ja dostałabym taki płaszcz, M G A nie namawiam, to nosiłabym go całą zimę. I wiosnę, i jesień, tylko w lato nie bym się ugrzała. Zakochałam się. sto procent. Patrząc dalej na resztę ubranek, dostajemy w zestawie top z też takimi pięknymi, zielonymi, toksycznymi cekinami, srebrnymi ramionczkami. To wszystko zapinane na rzep. Tutaj mamy spodnie i to są takie piękne, malutkie kieszonki z S H. Pięknie to wygląda. Bam! Tutaj też mamy S H.
I kotki, ojeju! Ten kotek w tym makijażu totalnie przypomina mi tego członka zespołu Kiss. Omega! W ogóle podoba mi się, że M G A teraz strasznie wariuje z wzorami i tak dalej, że próbują być tacy drapieżni, ale jednocześnie właśnie cute, tak jak mają to w zwyczaju. Ale teraz właśnie wa-, fajnym wybiciem są te nowe, balowe lalki. Bo one mają taką, takie extra spice. Z ostatnich akcesorii chciałabym Wam pokazać jeszcze buciki, ponieważ są takie mega ciężkie, gigaglany. W ogóle też czuć to w wadze jako u lalki, nie? W ogóle mają mega śmieszne, neonowe sznurówki, które są bezpośrednio nawijane na buta. A więc, dobra, chcę ją zobaczyć w futrze, więc przebieramy. Yy, powiem Wam też, jak trudno <laughs> przebierać lalki yy, Rainbow High i Shadow High. A, bo ja w ogóle będę musiała jej buty zdjąć. Potem nie wiem, czy je zawiążę. Nie no, chyba dam radę sobie ze zwykłymi sznurówkami, chyba aż tak głupia nie jestem. Chyba. O. <laughs> Nie musiałam tego <laughs> ściągać. Znaczy nie musiałam rozplątywać. Da. Tak gładko się je rozbiera. Ona coś jeszcze ma pod tymi, tymi... <gasps> O. W sumie zapomniałam, że ona ma jeszcze ten... Yy... Kabaretki. Skiety ma. Jas! Takie trochę gluciska, ale śmieszne. <gasps> A jakie są miękkie w dotyku. Ej, super. Zostawię sobie tego body molda. Przyda się na rzeczywiście ładne zachowanie tych wszystkich ciuchów. Dobra, wciskaj się, babo. A, to jestem ja ubierająca się jutro na event. Pełna radość. <laughs> Nie, znaczy trzeba się trochę skupić. To jest dokładnie poziom ubierania lolów, chociaż nie. E, Rainbow High ze względu też są trochę większe i to ciuchy są lepiej wyważone. Może się ciutkę lepiej ubiera, ale nadal trzeba się pełne skupienie, żeby je ubrać. I przyszedł czas na to piękne futro. A czekajcie, muszę jeszcze <laughs> rozciąć. Oczywiście pierdeliard zabezpieczeń. Because fuck the turtles. O, kolczyk jej wypadł. Dobra, czekaj, wyjmijmy je. To ja już zaczynam mówić do mojej drugiej osobowości. W ogóle widzieliście ten nowy odcinek z Rainbowvision? No jakby jak tam pokazali właśnie Divy, pokazali Harley i tak dalej. Uff, nie lubię Div. <laughs> Strasznie mnie wkurzają. Ale Harley jest taką słodzinką. Ona mi daje strasznie vibe Demi Lovato. Nie wiem dlaczego. Mam nadzieję, że ich nie zakładam na odwrót, co się zdarza u mnie. Tu wam muszę powiedzieć, że ten outfit o wiele bardziej mi się na nie podoba, tylko no trzeba tą dziabę uczesać. To jest mus. Must have po prostu. Czekajcie, bo jej kolczyki wywaliłam w kosmos. Jas! Udało się, dobra. Siedź, ja ci zaraz twój sprzęt podam. Proszę cię bardzo. Masz i zaśpiewaj mi coś ładnego. No dobra, wydaje mi się, że pokazałam wam wszystko, co było do pokazania. Przechodząc do ostatnich konkluzji, muszę wam powiedzieć, że lalka jako lalka prezentuje się bardzo dobrze. Tak jak bardzo czekałam na tą serię i żeby ją w ogóle pomacać, dotknąć tak in person, tak bardzo nadal się cieszę, żeby mieć ją w kolekcji.
Ale no coś mi tu nie pasuje. Są takie delikatne błędy, uszkodzenia, ale hmm, no ja się nie będę czepiać. Makijaż, mimo tego, że jest bardzo skomplikowany, nie ma błędów, co mnie zaskoczyło. Co mnie zaskoczyło. Drugi outfit o wiele bardziej mi się podoba niż ten pierwszy, dlatego go sobie zmieniliśmy. Ja bym ją oceniła na takie dziewięć. Solidne dziewięć. I tutaj, tutaj Wam ją polecam. W ogóle też zauważyłam, że wśród kolekcjonerów zdania są podzielone, że albo ktoś kocha je totalnie jak ja, albo ktoś ich nienawidzi, więc to już zależy od Was. Więc tak, już pod sam koniec chciałam serdecznie podziękować jeszcze raz hurtowni Krasnal, Gosia, Iza, całuski dla Was. Serdecznie polecam Wam tą hurtownię. Neonki już są dostępne w sprzedaży u nich, więc wpadajcie, linki w opisie. No i co? Do zobaczenia w następnym odcinku i oczekujcie vloga z Rainbow High Event w Warszawie. Pa!
Don't wanna sleep in, cause I got something to